Stoisz przed tą prawdą. Próbujesz się odwrócić, ale wszystko w tobie zaczyna drżeć. Czujesz to spojrzenie, które przenika cię na wskroś. Nie słowa, nie gesty, a właśnie oczy. Tam nie ma już maski. Tam nie ma zwyczajowej ochrony. I zaczynasz przypominać sobie wszystko, co próbowałeś zapomnieć. Pamiętasz ciszę po krzyku. Pamiętasz, jak ściany cię przygniatały. Pamiętasz, jak serce uderzało o żebra, jakby chciało się wyrwać. Pamiętasz, jak wtedy również patrzyłeś w oczy i próbowałeś nie dostrzec prawdy. Myślałeś, że można uciec. Myślałeś, że czas wymaże. Wierzyłeś w iluzję ratunku. Ale oczy nie potrafią wymazywać pamięci. One tylko otwierają ją jeszcze głębiej. Zaczynasz przeżywać to wszystko na nowo, jakby twoje własne rany ożyły. Jakby oddech stał się krótszy, jakby coś cię ciągnęło w dół. Czujesz jego żal i on naciska mocniej niż wtedy, kiedy milczał. Bo wtedy była złość, chłód, obojętność. A teraz obnażenie, teraz wyznanie bez słów. I to boli bardziej. Chciałbyś się odwrócić, ale oczy trzymają. Rozumiesz, tam nie ma gry, tam jest upadek, tam jest to, co próbował ukrywać przez lata. I zaczynasz przeglądać własne życie. Ile razy chciałeś, żeby żałował? Ile razy błagałeś przynajmniej mentalnie, niech zrozumie. I oto zrozumiał, ale zbyt późno. Czujesz ten paradoks. Chciałeś tej chwili, czekałeś na nią, ale gdy nadeszła, nie leczy, a rozdziera. Rozumiesz, żal nie zwraca czasu, nie wymazuje zdrady, nie zbiera rozbitego, tylko pogłębia pustkę. Patrzysz na niego. I w tobie walczą dwa światy. Jeden chce wybaczyć, drugi krzyczy zbyt późno. Słyszysz ten wewnętrzny dialog. Czujesz, jak serce bije przeciw mózgowi. Rozumiesz, to nie jest wybór. To bitwa. I toczy się ona prosto w tobie. Zaczynasz przypominać sobie wszystkie chwile, kiedy tobie samemu też było przykro z powodu własnych błędów. Ty wspominasz, jak chciałeś, żeby cię zrozumiano. I nagle w nim widzisz siebie. Lustro. I od tego jest jeszcze trudniej. Rozumiesz, oczy to pułapka. Nie kłamią, ale i nie ratują. Zostawiają cię samego z tym, co chciałeś pochować. Zaczynasz czuć, jak wewnątrz rodzi się dziwna jasność. Już nie uciekasz, już się nie zamykasz. Pozwalasz bólowi mówić, pozwalasz jej przypominać i wtedy przychodzi olśnienie. Widzisz? Jego żal to nie dar dla ciebie, to jego własny krzyż, jego własne więzienie. I nie musisz tam z nim siedzieć, ale oczy ciągle przyciągają. Czujesz, jak chce, żebyś został. Jak milczy, ale krzyczy tym spojrzeniem. Jak ma nadzieję, że żal otworzy drzwi. I zaczynasz przeglądać swoje własne drzwi. Ile z nich trzymałeś zamknięte?
Ile razy sam chciałeś, żeby cię zauważono? Ile razy ukrywałeś oczy, bo nie mogłeś znieść prawdy? Nagle rozumiesz, nie chodzi tylko o niego, to także o tobie. Ty także żyłeś w milczeniu. Ty także nie zawsze potrafiłeś mówić. Ty także miałeś nadzieję, że ktoś odczyta twój ból spojrzeniem. Łapiesz się na myśli. Ten moment to nie przypadek. Musiałeś to przejść, musiałeś zobaczyć, bo to przypomnienie, że w tobie również są żale. Zaczynasz czuć, jak drży serce. Nie ze strachu, z uznania. Rozumiesz, ty też kiedyś chciałeś powiedzieć przepraszam, ale nie zdążyłeś. Ty także widziałeś, jak oczy zdradzają wewnętrzną prawdę. I ty także wiesz, co to znaczy. Przybyć zbyt późno. Czujesz równoległość. Rozumiesz, on to odbicie twojego własnego bólu i w tym jego prawda, w tym jego żal. Już nie możesz zamknąć oczu. Rozumiesz. To, co widzisz, to nie tylko jego historia, to twoja. Już zauważyłeś, prawda? Już zrozumiałeś, że to wszystko brzmi zbyt znajomo. Już przypomniałeś sobie te chwile, o których próbowałeś milczeć. Już przez to przeszedłeś? Opowiedz tutaj w komentarzach. Siedzisz w tej ciszy, wdychasz i wydychasz. Czy słyszysz, jak serce wciąż się opiera? Ale teraz ono zna prawdę. Widzisz? Żal to nie sposób na powrót, to lustro. A w tym lustrze jest twoja siła. Możesz wybrać, możesz przestać być zakładnikiem cudzych oczu, ale w głębi duszy wciąż słyszysz jego niemy krzyk. Wiesz, on nigdy nie zapomni i to będzie jego wieczna rana, a twoja przeszła już przez śmierć i zmartwychwstanie. Spoglądasz na niego po raz ostatni i w tej chwili rozumiesz. Oczy nie kłamią, ale one też nie uwalniają. Uwalniasz się sam. Jeśli to cię dotknęło, napisz: musiałem to usłyszeć. Stoisz na krawędzi. Wiesz, że to dopiero początek. Czujesz, że głębiej jest jeszcze boleśniej, ale właśnie tam jest twoja prawdziwa siła. I w następnej chwili zdecydujesz pozostać więźniem cudzego żalu albo wyjść i wybrać życie. Jeśli to wideo cię poruszyło, napisz słowo, które teraz określa twój stan. Myślałeś, że to koniec. Chciałeś uwierzyć, że zrobiłeś krok naprzód, ale wystarczy zamknąć oczy i znów jesteś tam. Znów w tej samej ciemności. Znów wśród krzyków, których nikt nie słyszał. Rozumiesz? Rana nie zniknęła. Ona tylko udawała martwą. Czekała na moment. I oto nadszedł. Czujesz, jak oddech staje się ciężki. Jakby powietrze naciskało od środka. Jakby ściany znów się zwężały. Próbujesz wydechnąć, ale wraz z powietrzem wychodzi jęk. Znów widzisz te oczy. One już nie błagają. One przyznają. I to przyznanie boli cię bardziej niż zdrada.
Bo prawda zawsze jest głębsza. Patrzysz w te oczy i w tobie odżywa przeszłość. Widzisz, jak sam płakałeś, ukrywając twarz. Słyszysz, jak wewnątrz brzmiały słowa, których nikt nie usłyszał. Pamiętasz, jak milczenie było cięższe od każdego krzyku. Zawsze bałeś się spojrzenia, bo spojrzenie obnaża, bo spojrzenie łamie maski. I oto znów stoisz przed tym. Chciałbyś odwrócić wzrok, ale nie możesz. Jesteś jakby przykuty i z każdą chwilą toniesz głębiej. Zaczynasz rozumieć, to nie tylko jego żal, to jest twoje własne. Tyle razy chciałeś wrócić do przeszłości. Tyle razy chciałeś zmienić choć jedno słowo. Tyle razy modliłeś się o drugą szansę. Ale czasu nie ma. On nie słucha. On tylko zostawia blizny, a te blizny palą, gdy ktoś patrzy na ciebie oczami, które już nie potrafią kłamać. Rozumiesz? Żal to więzienie bez drzwi. Siedzisz tam, nawet jeśli odszedłeś. Wciąż słyszysz łańcuchy. Wciąż czujesz zimno kamienia. Zaczynasz przypominać sobie wszystko, co grzebałeś. Pierwszy cios słowem, pierwsza zdrada, pierwsza noc, kiedy zrozumiałeś, że nikt cię nie uratuje. Pierwsza cisza, która zabiła głośniej niż jakikolwiek dźwięk. Jesteś tam znowu. Czujesz ten sam zapach. Słyszysz ten sam głos. Czujesz, jak ziemia znika spod twoich nóg. Chciałbyś krzyczeć, ale w środku nie ma dźwięku. Jest tylko ciężar. I rozumiesz? To ciężar żalu. Nie jego, twojego. Przypominasz sobie wszystkich, których straciłeś. Wszystkich, którym nie powiedziałeś na czas. Wszystkich, którym nie pokazałeś swoich oczu. Widzisz ich cienie. Słyszysz ich kroki. I serce bije szybciej. Rozumiesz, oczy to nie tylko jego prawda. To twój wyrok. Nie możesz dłużej udawać. Nie możesz dłużej zamykać drzwi. Chciałeś wierzyć, że rana się zagoiła, ale teraz widzisz, ona tylko schowała się pod skórą. I każde spojrzenie otwiera ją na nowo. Czujesz, jak krew płynie w środku. Nieprawdziwa, lecz ta z pamięci. Ta, którą nosiłeś latami. Zaczynasz oddychać szybciej. Boisz się, że nie wytrzymasz. Ale właśnie tu rodzi się siła. Nie w ucieczce, nie w zapominaniu, ale w tym, aby ponownie przejść przez ból. Czujesz, jak przeszłość zderza się z teraźniejszością, jak stare łzy nakładają się na nowe, jak czas traci sens. Rozumiesz? Ból nie umiera, on czeka. Czeka na moment, aby przypomnieć i nie możesz od niego uciec. Słyszysz wewnątrz szept. Popatrz głębiej. Boisz się. Ale wiesz, jeśli nie spojrzysz teraz, będziesz biec wiecznie. Wdychasz. Widzisz znowu te oczy.
I zdajesz sobie sprawę, one nie są wrogiem, one są lustrem. Oni pokazują ci to, co próbowałeś zapomnieć. Czujesz, jak coś się łamie w środku. Stare mury się rozpadają, nie możesz ich już dłużej utrzymywać, a w tym upadku jest uwolnienie. Zaczynasz rozumieć, żal to część drogi. Nie możesz go wymazać, ale możesz przez to przejść, nie uciekając, nie odwracając wzroku, stojąc w tym ogniu. Już czujesz, jak zmienia się oddech, jakby ciężar na chwilę ustępował, jakby światło przenikało przez szczeliny. Ale wiesz, to dopiero początek. Wciąż słyszysz przeszłość, wciąż widzisz duchy, wciąż je trzymasz w sobie. Ale teraz masz wybór, spojrzeć im w oczy, albo znowu uciekać. Zauważyłeś to? Zrozumiałeś, ile wciąż nosisz w sobie? Zrozumiałeś, że twoje milczenie krzyczy głośniej niż słowa? Czy kiedykolwiek czułeś, że przeszłość ożywa na nowo tuż przed tobą? Opowiedz o tym w komentarzach. Stoisz na progu. Wiesz, że krok będzie ciężki, ale rozumiesz, że innej drogi nie ma. Musisz przez to przejść. I wtedy oczy przestaną cię trzymać. Wtedy będziesz mógł swobodnie oddychać, ale na razie jesteś tutaj, wśród ciemności, wśród bólu, wśród prawdy, od której nie da się ukryć. Czujesz, jak świat się zacieśnia wokół ciebie. Słyszysz, jak serce bije głośniej. Rozumiesz, żyjesz. A to znaczy, że wciąż możesz wybierać. Jeśli to cię dotknęło, zostaw czarne serce. Patrzysz w te oczy i widzisz nie tylko jego żal, widzisz swój własny. Widzisz całą drogę, którą przeszedłeś. Widzisz, że nie możesz już biec. I wiesz, następny krok będzie najtrudniejszy. Ale właśnie tam znajdziesz to, czego szukałeś. Tam przestaniesz być więźniem. Myślałeś, że już przez wszystko przeszedłeś. Mówiłeś sobie, już nic nie czuję. Ale wystarczy pozostać w ciszy i ból wraca. Przenika w oddech, pulsuje w skroniach, rozrywa klatkę piersiową od środka. Znowu patrzysz w te oczy. Rozumiesz, nie ma w nich gry, nie ma maski, nie ma ochrony. Jest tylko prawda, gorzka, spóźniona, ale prawdziwa. I czujesz, jak w środku wzbiera burza. Chcesz krzyczeć, chcesz obwiniać, chcesz uciec, ale nogi się nie ruszają. Jesteś przykuty, jesteś więźniem chwili. Słyszysz swoją przeszłość. Każde słowo, które cię zraniło głębiej niż nóż. Każdą noc, kiedy dusiłeś się w samotności. Każdy raz, gdy budziłeś się z myślą, dlaczego właśnie ja? Widzisz to wszystko znowu. Przeżywasz to wszystko na nowo. Chcesz to zatrzymać, ale oczy cię nie puszczają. Ciągną do wewnątrz, zmuszają patrzeć. I wtedy rozumiesz, ból jest żywy, nigdy nie umarł. Czekał na moment i oto nadszedł. Czujesz, jak serce się rozdziera, ale wraz z tym przychodzi jasność. Uświadamiasz sobie, żal nie przywraca przeszłości. Otwiera tylko oczy.
I teraz widzisz. Teraz już nie możesz się zamknąć. Zadajesz sobie pytanie, po co to wszystko? A w środku rozbrzmiewa odpowiedź, żebyś przestał uciekać. Rozumiesz, dopóki nie spojrzysz w tę prawdę, będziesz więźniem. A teraz masz wybór, możesz znów się schować lub możesz zrobić krok naprzód, przez ból, przez ogień, przez prawdę, której nie można zapomnieć. Jeśli to cię dotknęło, napisz. Jestem gotów przejść przez to. Jesteś tu znowu, na krawędzi, gdzie oddech staje się modlitwą. Czujesz, że wszystko, co trzymałeś w sobie, wyrywa się na zewnątrz. Łzy, które ukrywałeś, słowa, które schowałeś, krzyk, który tłumiłeś nocami. Patrzysz w te oczy i nie są już wrogiem. Są drzwiami, są nożem tnącym głębiej, niż kiedykolwiek pozwalałeś. Nie puszczają. Wzywają tam, gdzie ból staje się światłem. Drżysz, chcesz się odwrócić, ale rozumiesz, jeśli teraz się odwrócisz, znowu umrzesz w ciszy. Nie wytrzymasz kolejnej nocy, kiedy twoje serce jest zasypane kamieniami. Wdychasz, a w piersi wzbiera ogień. To nie jest złość, nie nienawiść. To coś pradawnego, coś, co czekało przez lata. Czujesz, jak żyły napełniają się siłą, jakby samo życie wracało. I nagle przychodzi objawienie. Widzisz, wszystko, co ci zrobiono, nie było końcem. To było narodzinami. Każda rana to brama, każda strata to ścieżka. Każde spojrzenie, które cię łamało, prowadziło cię tutaj, do tego momentu. Rozumiesz, jego żal to przypomnienie. Nie o tym, co stracił, a o tym, co znalazłeś. Znalazłeś siebie w swojej własnej ciemności. Przetrwałeś, wstałeś, dotarłeś. Patrzysz w te oczy i widzisz jego upadek, ale wewnątrz twoje powstanie. Rozumiesz, siła rodzi się tam, gdzie cię niszczono i właśnie tam stajesz się sobą. Nie boisz się już. Pozwalasz, by ból płonął. Pozwalasz, by pamięć rozrywała. Pozwalasz, by wszystko przeszło przez ciebie. I nagle rozumiesz, nie rozpadasz się. Stajesz się całością. Czujesz, jak w środku łamią się łańcuchy. Słyszysz, jak przeszłość traci władzę. Widzisz, jak żal rozpuszcza się w powietrzu. Nie jesteś już więźniem cudzego spojrzenia. Jesteś panem swojej drogi. I w tej chwili przychodzi cisza. Nie ta martwa cisza, która cię kiedyś przygniatała, a cisza wolności. Cisza, gdzie serce bije spokojnie, gdzie oddech jest czysty, gdzie wewnątrz jest światło, którego się bałeś. Rozumiesz? Wszystko się zmieniło. Nie on, nie oni, ty. Przestałeś uciekać, przestałeś milczeć. Pozwoliłeś, by prawda weszła, a prawda uwolniła cię.
Nie patrzysz już w dół. Podnosisz głowę. Czujesz, jak ramiona się prostują. Wiesz, przed tobą będą jeszcze burze, będą krzyki, będą oczy, które znów będą chciały cię złamać. Ale teraz jesteś inny. Teraz widzisz. Teraz oddychasz. Czujesz, jak świat staje się szerszy. Jakby ściany znikały. Jakby niebo otwierało się nad tobą. I wiesz, wszystko, co było, już cię nie trzyma. Rozumiesz? Jego żal to łańcuch dla niego. Ale ty wybrałeś wolność. Wybrałeś iść. Wybrałeś żyć. Słyszysz głos wewnątrz. To dopiero początek. To dopiero pierwszy krok. I serce się zgadza. Wiesz, przed tobą głębiej, przed tobą straszniej. Ale właśnie tam jest twoja prawdziwa siła. Uśmiechasz się przez łzy. Rozumiesz, żyjesz. Rozumiesz, jesteś tutaj. Rozumiesz, droga dopiero się zaczyna. Nie boisz się już ciemności, bo już w niej byłeś, a teraz ona nie ma nad tobą władzy. Idziesz naprzód. Z każdym krokiem ciemność ustępuje. Z każdym oddechem świat staje się jaśniejszy. Z każdym uderzeniem serca jesteś bliżej prawdziwego siebie. Wiesz, że to nie koniec, to zakręt, to narodziny. I teraz nic cię nie zatrzyma. Patrzysz przed siebie i rozumiesz, oczy już cię nie trzymają. Teraz one podążają za tobą, a ty idziesz tam, gdzie światło i ciemność łączą się w prawdę. I wszystko dopiero się zaczyna. Jeśli te słowa przeszyły cię od środka, jeśli poczułeś, że stare rany znów się otwierają, jeśli zrozumiałeś, że to właśnie w tym bólu zaczyna się twoje prawdziwe wyzwolenie, nie trzymaj tego w sobie. Zasubskrybuj tutaj, ponieważ przed nami pójdziemy jeszcze głębiej. Zostaw komentarz. Napisz to, co najmocniej zarezonowało w twoim sercu. I podziel się tym z kimś, kto wciąż ukrywa swoje oczy za kłamstwem. To nie są tylko słowa. To jest lustro i ktoś obok ciebie musi w nie spojrzeć.